W czwartek podpisano umowę o współpracy pomiędzy Akademią Nauk Stosowanych a Fundacją Junior Trening. O tym, na czym owa współpraca będzie polegała, opowiedzieli nam rektor uczelni oraz prezes fundacji. Raciborska uczelnia kładzie duży nacisk na łączenie teorii z praktyką, aktywnie współpracując z lokalnymi organizacjami, klubami, towarzystwami czy przedsiębiorstwami. Dzięki temu studenci mają możliwość zdobywania doświadczenia zawodowego już w trakcie nauki. Fundacja Junior Trening to dynamicznie rozwijająca się akademia piłkarska, która w kwietniu 2024 roku została klubem partnerskim Cracovii. Teraz będzie także współpracowała z Akademią Nauk Stosowanych, o co zabiegał jej zarząd.
Spotkało się to z wielką przychylnością władz uczelni, co nas niezmiernie cieszy. No to jest miejsce szczególne w Raciborzu, bo ta uczelnia wykształciła dziesiątki, jak nie setki, nie wiem czy nie tysiące nauczycieli, trenerów piłki nożnej, mnóstwo znakomitych osób no, przeszło przez tą uczelnię. No i to jest taka wizytówka Raciborza i dla nas to jest ogromny zaszczyt, że możemy być partnerem takiej instytucji.
A umowa, którą podpisano pomiędzy fundacją a uczelnią, przyniesie obopólne korzyści.
To jest współpraca, która polega na obopólnych korzyściach, a prawdziwymi zwycięzcami tej współpracy będą dzieci, bo tak jak my, czyli klub piłkarski, zajmuje się szkoleniem dzieci i młodzieży, no to też tak uczelnia, zwłaszcza Instytut Kultury Fizycznej, kształci nauczycieli, którzy również zajmują się dziećmi.
Podpisując tę umowę, jednocześnie otrzymując niejako dostęp do młodych adeptów piłki nożnej, umożliwiamy naszym studentom właśnie kontakt z takimi ludźmi. Oni już dzisiaj mogą zobaczyć, w jaki sposób realizuje się trening w sposób profesjonalny, obserwować pracę trenera profesjonalnego, bo Fundacja Junior Trening współpracuje między innymi przecież z klubem piłkarskim Cracovia z Krakowa, więc mają możliwości podejrzeć, w jaki sposób ci młodzi adepci, uczniowie reagują na zalecenia trenera, jak często spotykają się, jakie efekty to przynosi, w jaki sposób jest to badane.
Dzięki tej inicjatywie uczelnia poszerzy swoją ofertę dydaktyczną i stworzy nowe możliwości dla studentów w zakresie zdobywania praktycznych umiejętności. Pierwszym wspólnie realizowanym projektem będzie turniej Racibórz Trophy. Studenci zaangażowani zostaną w pomoc przy jego organizacji.